Tinga, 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 tinga.
Opowieści z Tinga Tinga.
Tinga, tinga to nasz kraj, który przypomina raj.
Opowiadasz.
Jeśli lubisz dziwić się, tinga, tinga pełne dziwów jest.
Uwierzysz, jeśli chcesz.
Czemu drzewa lubię ja?
Czemu trąbą robię
Ja powoli.
Szybka ja!
Skórze mojej futra brak. A ty ciągle pytasz jak?
Tak?
Nie wiesz czemu właśnie tak.
<laughs>
O tym będzie.
Słuchaj, bracie!
Odnajdziesz Tinga ślad. Tinga, tinga, tinga.
Afrykański kraj.
Tinga, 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 tinga.
Opowieści raj.
Tinga, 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 tinga.
Gdy znów pytasz jak? <laughs> Ja powiem tak! Dlaczego struś chowa głowę w piasek?
Uwaga!
<laughs> Wiecie, choć dawniej struś umiał latać, jak każdy inny ptak...
Uważajcie, lecę!
Nie potrafił latać dobrze.
Uwaga!
Kryjcie się!
Wielka ta kaczka!
To nie była kaczka, słoniu, tylko struś.
Muszę jeszcze trochę poćwiczyć. To wszystko.
Możecie nie hałasować?
A, nie, już prawie, prawie. Tak jest. A, prawie.
O, to żałosne!
Chcę do księżyca!
Niektórzy próbują się trochę przespać. Może byście tak...
Uwaga! Podchodzę do lądowania! A, a, a. E? E?
Nic ci nie jest?
Muszę jeszcze trochę poćwiczyć. Aha. Jutro.
Jutro?
Chcę do księżyca!
Słuchaj, szakalu, jeśli tak bardzo chcesz polecieć na księżyc, to zrób coś w tej sprawie.
Próbowałem wszystkiego.
Skoki?
Nic z tego.
Wspinanie?
A, a.
To może latanie?
Latanie?
No mówię, latanie! Hmm. Zdobądź pióra i sam poleć na księżyc.
Skąd mam wziąć pióra?
O, o, znam takie miejsce. Chodź za mną.
Czekaj, nie mogę tak iść, jestem szakalem.
Och, no chodź. No zobacz, jakie duże pióra, prawda? Uplotę ci z nich wspaniałe skrzydła, szakalu.
Serio? Polecę do księżyca, a...
Aha. O, o, ale te pióra chyba nie wystarczą. Mm, o, o.
Czekaj, obudzisz strusia.
O, nic go nie obudzi. Na szczęście ma sen jak bawół.
Dobrze, zacznę z drugiej strony. <laughs> Potem polecę do księżyca.
O rety, spójrzcie na strusia.
Biedak. Hmm.
Ktoś tutaj coś kombinuje.
Na pewno hiena. Ona zawsze coś knuje.
Co powiemy strusiowi?
Ładne nogi? Są ładne.
Musimy być szczerzy.
Jumbo, kochani! Chłodny poranek.
A, cóż, może to dlatego, że... Hmm...
Strusiu, oskubano cię. Jakiś podły zwierzak wyrwał ci wszystkie pióra z szyi i obu nóg.
Mimo to twoje nogi wyglądają całkiem ładnie.
O, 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 ktoś oskubał mi nogi!
I szyję.
I, i szyję też? Szyję i nogi? Jak ja teraz wyglądam?
Jak wielka kura?
Ależ słoniu!
Jumbo, kochani, co słychać? Nic, nic takiego. <laughs> Co to za przerośnięta kura?
Hieno, czy przypadkiem masz z tym coś wspólnego?
Ja? <laughs> Nie. Pycha, małe udko będzie doskonałe na małą przekąskę.
Hej, hej!
Hieno!
Zostaw go w spokoju.
Jeden mały kąsek.
Uważaj, strusiu! Hiena chce cię ugryźć! Fruń, strusiu, fruń!
Ostrożnie, strusiu, jest tuż za tobą!
O, o nie! Bez piór nie potrafię latać.
Więc biegnij,
Strusiu! Strusiu, biegnij!
Chodź do mnie, strusiu!
Biegnij, strusiu!
Uciekaj, uciekaj! Biegnij!
Szybciej!
O tak, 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 to bardzo ładne.
Złapię cię! Jestem szybszy! Czekaj! Czekaj! Czekaj!
Nieźle biega jak na tak dużego ptaka.
Złapię cię! Najpierw mnie dogoń!
He, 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 he. O,
O, o.
Bieganie jest fajne, ale muszę y, poćwiczyć hamowanie.
Wanyama, zwierzęta!
O nie! Lew nie może mnie tak zobaczyć. Błagam!
Schowaj się, strusiu, schowaj!
Schowaj się!
Tak, schowaj się.
Schowaj się!
Co się stało strusiowi?
Jakiś zwierzak ukradł mu pióra.
Hiena?
Nie, tym razem to nie hiena.
No cóż, trzeba znaleźć pióra i zwierzaka, który je ukradł.
O tak, wasza wysokość.
A gdzie jest struś?
Mhm.
Nie bądź głupia, małpo, to przecież krzak. O, struś się schował za krzakiem. Hmm. Strusiu?
Jumbo, wasza wysokość?
Wszystko w porządku?
Tak.
Niesamowite. Nie zgadłbym, że to ty.
Dlatego, że ktoś ukradł mi pióra.
No tak, widzę, widzę.
Mogę coś powiedzieć, wasza wysokość?
Oczywiście, żółwiu.
Wyrwijmy jeszcze jedno piórko strusia. Słoniu?
No.
Wybacz, strusiu. A kiedy zapadnie noc, zrobimy tak.
Oczywiście.
I złapiemy złodzieja.
Genialne.
O, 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 tam jest dobre miejsce. O, tam. Teraz, strusiu, schowaj głowę w piasek. A twoje piórko zostawimy tutaj. <laughs> Wkrótce złapiemy złodzieja.
Jeszcze kilka piórek, szakalu, i utkam ci najwspanialszą parę skrzydeł.
Tak, tak, a wtedy polecę do księżyca.
Cii, widzisz? Jest jedno. Szakal i pajęczyca.
Szakal i pajęczyca.
A co ty, szakalu, robisz?
Ja? Ja <laughs> nic, ja, ja, ja nic nie robię. Kto tam jest?
Kradniesz pióra, he? Szakalu, ukradłeś pióra strusiowi.
Nie, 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 to nie ja ukradłem, to, to, to pajęczyca.
O, ty pomagałeś!
Nie, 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 nie ukradłem.
Ukradłeś!
Aha, razem je ukradliście.
Tak, o, tak, gadający krzewie, ukradliśmy.
Nie krzywdź nas, gadający krzewie!
<laughs> Gadający krzewie, ujawnij się!
Ojej, struś?
O, struś!
Szakalu i pajęczyco, nikomu nie wolno kraść w Tinga Tinga. Tak, oddajcie pióra strusiowi.
E, wasza wysokość, ja nie chcę już tych piór.
Hmm?
Nie umiem dobrze latać, a biegam znacznie lepiej.
Świetnie biega.
O tak.
Mhm, to prawda.
No, tym razem wam się udało, ale teraz zmykajcie i nie dokuczajcie więcej strusiowi.
A, tu jesteś, wielki, smaczny kurczaku. Ała.
Hieno!
O, o, zniknął. Niesamowite, gdzie on jest? Strusiu, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Od tej pory, kiedy struś chciał się schować, po prostu zmieniał się w krzak. Dlatego struś chowa głowę w piasek.
Poszła sobie?
Nigdy cię nie znajdzie. <laughs>
Strusiu! Mm, Strusiu, gdzie jesteś? I tak cię znajdę już niedługo. <laughs>
A hiena? Cóż, to już całkiem inna historia. <laughs>
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. Wystąpili Maciej Falana, Modest Ruciński, Waldemar Barwiński.